Łódzki Region Solidarności to zgrany zespół, który pracuje razem od wielu lat. Zdał egzamin dojrzałości, radząc sobie z olbrzymią reorganizacją rynku dystrybucyjnego. W ciągu dwunastu miesięcy z różnych względów zamknęło się czterech dystrybutorów: Rabat Serwis w Łodzi, Romart w Sieradzu, Sigo w Skierniewicach i Widox w Radomiu. Zakupy tych firm stanowiły sześćdziesiąt procent obrotu regionu. Cechą charakterystyczną dla Łodzi jest bardzo duża sprzedaż do podhurtu, łącznie około siedem milionów. Wynika to przede wszystkim z braku średnich i dużych sklepów oraz mocnych sieci detalicznych, a w praktyce powoduje, że praca przedstawicieli handlowych i hurtowni koncentruje się wokół obsługi dużej ilości małych punktów spożywczych. A teraz przedstawimy kilka liczb w pigułce. Przedstawiciele razem obsługują około tysiąc sto klientów detalicznych i hurtowych. Największymi hitami sprzedażowymi są mister Ron, Tofino, Mieszanka Wiosenna oraz Galaretka Jolly. W dwa tysiące dwunastym roku każdy z członków zespołu sprzedał średnio około stu ton cukierków, co razem stanowi kwotę ponad piętnastu milionów złotych. Od dwa tysiące piątego roku regionem zarządza Alicja Janikowska, mężatka i mama ośmioletniej Laury. Uwielbia dobre kino, a także dobre jedzenie. Marcin Mielczarek to prawdziwy skarb firmy Solidarność. Jest liderem sprzedaży do hurtu w skali kraju. Jego hobby to praca, praca i jeszcze raz praca. A tak na poważnie to znajduje czas na niecodzienne zainteresowanie, którym jest radziecka motoryzacja. Zna historię każdego modelu Moskwicza, Wołgi czy Łady. Marcin pracuje w Solidarności od dwa tysiące drugiego roku, jest żonaty, ma syna i córkę. Jacek Aleksandrowicz jest łodzianinem. W Solidarności pracuje od dwa tysiące drugiego roku. Początkowo był przedstawicielem handlowym do spraw hurtu, od kilku miesięcy obsługuje klientów detalicznych na terenie Łodzi. Z zamiłowania wędkarz uwielbia wypoczynek na łonie przyrody. Nową pasją Jacka są biegi długodystansowe. Koleżanki z pracy zastanawiają się czasami, za kim on tak biega. Kasia Mazerant pracuje w Solidarności już od piętnastu lat. Życiowa optymistka, mówią o niej, że rzeczy niemożliwe załatwia od ręki. Jest mistrzynią sprzedaży, a zawdzięcza to swojemu temperamentowi i wielkiemu urokowi osobistemu. Jej hobby to dalekie podróże oraz salony spa.
Wioletta Janczak mieszka w Skierniewicach, a w firmie Solidarność pracuje od dwutysięcznego roku. Szczęśliwa mężatka i mama Kuby, do firmowej legendy przeszły organizowane u niej imprezy, a to ze względu na wspaniałą kuchnię i gościnność pani domu. Twarda w negocjacjach, uparcie dąży do wyznaczonego celu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w firmie Solidarność pracuje Waldek Szymczak, który jest przedstawicielem do spraw detalu. Wielbiciel kobiet, jest szczęśliwym ojcem trzech córek i ukochanym zięciem własnej teściowej. Zainteresowania ma bardzo rozległe, od jazdy na nartach i rolkach po dobrą literaturę. Jest mistrzem flirtowania ze swoimi klientkami. Tomek Prokopczyk pracuje w F C Solidarność od dwa tysiące szóstego roku w części byłego województwa radomskiego. Jest mieszkańcem uroczej miejscowości Wieniawa, otoczonej pięknymi lasami. Domator, ojciec dwóch synów. Jego największa pasja oprócz pracy to myślistwo. Marek Brzeziński to najmłodszy nabytek firmy. Jest przedstawicielem handlowym na terenie byłego województwa sieradzkiego. Niesamowicie ambitny i bardzo skuteczny w realizacji planów i zadań. Szczęśliwy tata Oliwki, z którą po pracy jeździ na łyżwach i rolkach. Tomek Peruga jest przedstawicielem do spraw kluczowych klientów. Prawdziwy zdobywca nagród, kilka razy sięgnął po ogólnopolskie wyróżnienia. Szczęśliwy tata sześcioletniej Nadii uwielbia ekstrawaganckie ciuchy oraz kolorowe buty.